Cześć, witam Cię serdecznie z tej strony Olejnik Piotr. W dzisiejszym odcinku powiem Tobie o książce, a raczej o pierwszym rozdziale książki Wybij się Gary'ego Vaynerchuka. Dlaczego akurat o tej książce? Dlatego, że ją czytałem i jest fajna. Dlaczego fajna? Pierwszy rozdział, tytuł brzmi Pasja jest wszystkim. I lekcja, którą wyciągnąłem z tego rozdziału, to to, żeby żyć w zgodzie ze swoją pasją. Jeżeli każdego ranka wstajesz i czujesz energię, to prawdopodobnie z tego względu, że wiesz, że cały dzień będziesz robił, czy będziesz robiła rzeczy, które kochasz robić. I nie zwracasz uwagi na to, czy poświęcasz na pracę 2 godziny, 3 godziny, niezależnie ile czasu, po prostu wchodzisz w ten stan flow, który ogarnia cię i po prostu zabiera cię w inny świat. Nie czujesz upływu czasu. To jest bardzo, bardzo fajne. Nie potrzebujesz wakacji, nie potrzebujesz odpoczynku, bo po prostu praca, odpoczynek i relaks są synonimami, czyli są tym samym, tak? I Gary mówi o tym, że może brakować Ci pieniędzy, wykształcenia, może Ci brakować znajomości, ale przy odpowiedniej dawce pasji i odpowiedniej dawce wysiłku, to jest bardzo ważne, wysiłku, możesz zrealizować bardzo, bardzo dużo, żeby nie powiedzieć, że wszystko. Tak naprawdę żyjemy w takich czasach niesamowitych, gdzie social media, internet i w ogóle wszystko, co się dzieje właśnie w komputerze, teraz tak naprawdę w telefonach komórkowych można robić dosłownie wszystko, pracować zdalnie, to jest najlepsza opcja w XXI wieku. I żyjemy w takich czasach, że tą pasję naprawdę możesz przekuć w bogactwo, możesz przekuć w pracę, w zarabianie pieniędzy, poprzez to, że przykładowo zajmujesz się jakąś pasję, masz, dzielisz się tą pasją ze swoimi znajomymi, z ludźmi, którzy chcą Cię oglądać przez YouTube'a, przez Instagram, przez Facebook czy inne platformy społecznościowe, może założysz swojego bloga i okazuje się, że na przestrzeni czasu, kiedy Twój blog czy Twoja platforma zyskuje na popularności, odzywają się do Ciebie firmy, które są związane z Twoją pasją i nie dość, że stawiają Ci sprzęt, przykładowo łowisz ryby i odzywa się do Ciebie firma, która ma cały sprzęt wędkarski i daje Ci, sponsoruje Ci ten sprzęt, a dodatkowo jeszcze zapłaci Ci za reklamę, No powiedz, że nie byłoby to super. Naprawdę jest to super. I ja na przykład zajmuję się marketingiem sieciowym, który pozwala zarabiać pieniądze na tym, co aktualnie robię. Przykładowo, jeżeli korzystam z telefonu komórkowego i mogę za niego płacić mniej, przykładowo tak jak mogę płacić nie więcej niż 10 zł miesięcznie i mieć wszystko bez limitu, no to oczywiście wezmę to, bo oszczędzam pieniądze w skali miesiąca. Jeżeli dołączę do tego różnego rodzaju kosmetyki, perfumy, chemię gospodarczą, kawy, herbaty, czyli coś, co i tak używam i mogę za to płacić mniej, no to jak się czuję? Czuję się dobrze, bo kasa zostaje w kieszeni. Jeżeli kasa zostaje w kieszeni, to chętnie się chwalę tym ze znajomymi, z ludźmi, którzy mnie oglądają, tak jak między innymi teraz. I marketing sieciowy polega na używaniu produktów i duplikacji, czyli tego, żeby ktoś zrobił to samo z Twojego polecenia. Czyli żeby ktoś zaoszczędził pieniądze z tego, że kupuje w innym sklepie. I wydaje mi się, że to, kurde, u mnie to może nie jest tak, że ja mam jakąś określoną pasję, bo tak się dzisiaj zastanawiałem i pasją dla mnie jest życie. A w życiu mam wiele hobby, którymi chciałbym się dzielić, między innymi dietetyka, sport, social media teraz, Instagram, Facebook, zaczynam się tego wszystkiego uczyć, budowanie biznesu, sprzedaż, marketing, to są rzeczy, które mnie kręcą i bardzo chętnie się będę z Wami dzielił informacjami. Książki też są moim hobby, bo lubię czytać, lubię się rozwijać, lubię słuchać historii ludzi z sukcesu, to mnie nakręca do jeszcze szybszego, lepszego działania. I teraz każdy, Gary mówi, że każdy, każdy, każdy bez wyjątku musi siebie zacząć traktować jako markę, markę osobistą, brand. Bo nawet jeśli wysyłasz gdzieś CV do pracy, to czasami jest tak, że pracodawca wchodzi na Facebooka, sprawdza, co ty robisz na co dzień, czy się, wiecie, robisz dziwne rzeczy, czy nie dziwne. I na tej podstawie może zdecydować, czy cię zatrudni do pracy, czy nie. Tyle w temacie. I tutaj wniosek przychodzi mi taki do głowy, że możesz zarabiać pieniądze na tym, co kochasz robić, albo możesz zarabiać pieniądze na tym, czego nienawidzisz robić na co dzień. I wybór należy do ciebie. Dokładnie do ciebie.
Myślę, że to by było tyle na temat pierwszego rozdziału. W sumie ciekawy jestem Waszej opinii, bo wpadłem na pomysł, żeby nagrywać wideo, które będzie poświęcone albo będę nagrywał każdy rozdział po kolei i będę wyciągał wnioski z każdego rozdziału, będę analizował i później dawał Wam informacje, co na ten temat myślę. Albo z drugiej strony przerobić całą książkę, przeanalizować ją i wyciągnąć konkretne pigułki, które dla mnie były najwartościowsze i dać Wam to wiedzę. I teraz dajcie znać w komentarzu, czy ta pierwsza opcja dla Was by była lepsza, czyli każdy rozdział po kolei i tych rozdziałów na przykład by było 15 filmów z książki, czy jeden skondensowany film na temat jednej konkretnej książki. Ciekawy jestem tego i dajcie znać, co myślicie na ten temat. Łapką w górę albo łapką w dół, czy Wam się to podobało, czy nie. Dzięki, że mnie słuchacie. No i do usłyszenia do kolejnego. Cześć!